To Mayday to był w ogóle mój pierwszy kontakt z tą historią. Kiedy dowiedziałem się, że miałbym to zagrać, no to oczywiście mój pierwszy ruch był w kierunku sieci i sprawdzenia jakichś tam wiadomości. No i to pierwsze, co wyskoczyło rzeczywiście, to było to oryginalne nagranie kapitana Ułasiewicza mówiącego, starającego się przebić przez ten
Tak.
sztorm Mayday. No i poryczałem się na dzień dobry. To znaczy, to jest tak poruszające jakoś, no bo to jest Mayday, Mayday, Mayday i wiesz, że on tonie.
Ja teraz zaraz zacznę płakać chyba.
Mam bardzo podobnie, tak jak powiedział Borys, że to zawsze mnie takie historie i to, co ludzie wtedy przeżywają, tą tajemnica, która jest wokół takich historii, te ostatnie momenty, to jak ktoś zostaje w tym miejscu, bo nie chce się ratować. Każdy na swój sposób to przeżywa i też zawsze jestem ciekaw tego właśnie, jak to jest, jak to, bo to niektórzy ludzie mówią, którzy byli blisko czegoś, że całe życie ci przelatuje przed oczami, że wracasz do pewnych momentów, które nagle nie były w ogóle w twojej świadomości, a nagle coś ci się ukazuje, więc no to już tego się nigdy nie dowiesz, no bo to ci ludzie już zabierają ze sobą.
Ja pamiętam ten kadr tego statku z dzieciństwa. Nie wiem, czy to był Teleexpress, czy coś i odwrócony dnem ten statek. Ja też stałem jak sparaliżowany i patrzyłem się w ten ekran i nie wierzyłem, że to się dzieje. To znaczy, jak może taki statek odwrócić się dnem, jak to jest możliwe. Nie mieściło mi się to w głowie.